Wiecie co? Myślałam, że nic mnie już nie zdziwi w tym kraju, ale potem przeczytałam historię o dzieciakach, które zemściły się za małą garść cukierków. Tak, <laughs> dosłownie. Zaplombowały facetowi dziurki od klucza <laughs> gównem, co nawet nie pozwalało włożyć klucza. I wiecie, co napisał? Siedzę sobie teraz w robocie i myślę, jakim skurwysynem trzeba być, żeby zablokować komuś dostęp do domu. I w komentarzach ludzie się podzielili. Jedni mówią, to tylko żart. Drudzy piszą, to nie psikus, to zwykłe skurwysyństwo. I szczerze, jestem po tej drugiej stronie, bo problem nie jest w dzieciach. Problem jest w tym, że ktoś ich nauczył, że jak świat ci nie da, czego chcesz, to masz prawo oddać, zemścić się. Bo jak rodzic wychodzi z założenia, że psikus to zemsta, to niech się nie dziwi, że za kilka lat dziecko z tego wyrośnie na dorosłego, który zamiast rozmawiać, niszczy.